No tak to wygląda z siewem, nie? dwa siedem K, trzydzieści F P S. Drugi odcinek siewu owsa. Tak widzimy pyrzu, to nie miara. Nie nagrało mi wcześniejszego kawałka bodajże. Ale to nic. Wsadzimy sobie kamerę w uchwyt. Suniemy i będziemy musieli popatrzeć, ile jest, yy, ile jest w siewniku owsa. Mam nadzieję, że będzie nagrywało, nie rozłączy. Nie wiem, czy odrzuciło, że mniejszą jakość, nie wiem. Tu by trzeba było opryskać na jesień, żeby ten pysz te wszystkie dziady wypoliło i dopiero wtedy. Bo tak to trochę my dosypali z tego worka małego, co tam resztka była. Będziemy widzieli, nie? Na razie niech se dojedzie i się popatrzy. Nawróci się i ustawienia kamery nawet nie wiem jakie są na głowie, czy będzie dobrze widać, czy nie. No kurwa, nawet starodawne kable tu są w polu, kurwa. Po ostatnim bagnie ujebane felgi. Trochę by grubi dał, nie? Nie wiem ile ubyło z tyle?
Cztery. Kurwa. No jest. cztery B. Do góry. Co? Lejki. Lejki dobre. Niezatkane. Tutaj to widać jeszcze jest trochę zboża na wierzchu, ale tam dali już. Już ładnie zagrabuje to. Tam my dołożyli z tyłu jeszcze właśnie po jednej grabce za kołami, żeby tych kół nie było tak zbytnio widać, żeby nie były tak odbite, nie? Dość w miarę, no, to się zasypuje te koła odsiewki. A ja by nie, nie ten, nie, nie, nie ten hydropak, tylko to ja wcześniej było na stałe, to to ciężar taki, że rany boskie. Ale tak to tu nie wiem ile. Z godzinę będzie sionio chyba, to jest ponad hektar. Pogoda też się tako zapowiadała, jak się zapowiadała. Dwa dni pogody, później w nocy przelało dość konkretnie. Błota tyle narobiło, że szkoda gadać. No co, no, no. Na gospodarkach i, i innych takich jest przesrane. Wszystko w zależności od pogody. To mi się dość w miarę udało pługiem poodcinać te przy miedzy. Nie chciałem więcej przyurywać, bo to nie wiem jak to było wcześniej. Ale wcześniej mi się wydaje, to było dotąd pomiędzy, na środku miedzy właśnie e, dourywane było. No ale nie będę się zagłębił tam w resztę tego szczegółów, kto i jak tutaj ma. Tu spokojnie, jeden, jeden dom, tam domy jakieś i Sama natura. Zapach. Mm. Aj kurde. Tam objedzie, tu objedzie i powinno być. Zboże jest. Nic, tylko siać. Jak to mówią, będziesz orał, będziesz siał, będziesz chuja z tego miał. Opony dają radę. Ostatnio się gdzieś i tam trochę topił, bo gdzieś woda tam stała. No to nawet tam wie, przejechał to wszystko, ledwo tam przejechał i nawet tego nie siał, bo, no bo to by wszystko od tej wody wygniło, a korzeni od pierona, kurwa, to jest. No. To później ze dwa, ze trzy razy będzie musiał tu obsiać. Pogoda w miarę fajna. To w nocy, w nocy poloło znowu. Ale te, na te skiby dobrze, bo trochę, trochę ugasiło, nie? Teraz jedzie tam od tamtej strony, ale od miedzy. To w zależności jak to będzie chciał, tu sobie obsieje i po dwóch stronach może będzie jechał, właśnie. Żeby lepiej mu jeździć było. Trawy dopiero rosną. Wszystko, wszystko trochę takie opóźnione. No ale nie ma co narzekać. Oby gorzej nie było. Jak wystarczy, to wystarczy. Tak, żeby nie brakło i tyle. Fajny kawałek, bo długi. Nie trzeba kręcić, nawracać. A się wnet zaczną. Trawy, kiszonki.
Siana. Teraz będą opryski, nawozy. Wszystko naraz. Bo tamtego roku jak, znaczy przed tamtego roku było orane, to było orane na dół. A tego roku jest wzięte wszystko do góry, żeby tę ziemię przemieszać, żeby nie było, że w jedną stronę się łoże. Więc z tamtej strony była bruzda po pieronie. A teraz w miarę to teraz wyszło, to następny rok się weźmie i bruzdę się u góry zrobi. A przyjedzie, to się popatrzy na, na ile łowca jest.